Osiemnastowieczna figura świętego Jana z Dukli, wieńcząca kopułę studni na dziedzińcu dawnego klasztoru Bernardynów we Lwowie, powróciła na swoje dawne miejsce. Prace konserwatorskie wspólnie realizują Narodowy Instytut Polskiego Dziedzictwa Kulturowego za Granicą POLONIKA i władze miasta. Zabytkowa studnia z figurą świętego Jana z Dukli znajduje się przy dawnym kościele Bernardynów. Obecnie to greckokatolicka cerkiew świętego Andrzeja. Odnowiona figura patrona miasta znów cieszy oczy mieszkańców.
Все життя живу тут і часто ходжу сюдою, бо якраз так пролягає маршрут на роботу, і цей криниця, колодязь, що це є, ну, завжди звертаю увагу.
Często przychodzę tutaj w drodze do pracy, zawsze zwracam uwagę na tę studnię. Bardzo ładnie, dobrze, że jest odnowiona. To ważne dla utrzymania wizerunku miasta.
Prace restauratorskie są prowadzone przez polską firmę z polsko-ukraińskim zespołem konserwatorów.
Figura świętego Jana była dużo zniszczona, było dziurek, ona była stara, zniszczona była od słońca, od mrozu i takie podobne, ale udało się naprawić, pospawali, pozmocniali, obrobili, pozolocili. Teraz można powiedzieć spokojno, że ona będzie stojała jeszcze nie jedne 100 lat.
Renowacji została poddana nie tylko rzeźba świętego, ale i bogato zdobione wnętrze rotundy.
Trudno było rozpoznać, co tam jest na tych malowidłach, bo byli na tyle zniszczone nie tyle od zamokania, bo kopuła chociaż zamokała też, ale od tego, że ta temperatura była tam zawsze bardzo nieodpowiednia i oni się po prostu tam niszczyli, ale tam są malowidła z życiorysu świętego Jana z Dukli i teraz będą rozpoznawalne.
Święty Jan urodził się w Dukli koło Krosna około 1414 roku. Wiele lat zakonnego życia spędził we Lwowie. W XVIII wieku został zaliczony w poczet błogosławionych, ale dopiero po upływie ponad 260 lat w 1997 roku był kanonizowany przez papieża Jana Pawła II.
Podczas swego pobytu u lwowskich Bernardynów święty Jan z Dukli, a dawniej nazywany ojciec Jan, pełnił funkcję kaznodziei i spowiednika. Do końca życia gorliwie pracował, mimo że był bardzo chory, stracił wzrok. Pochowany został w ziemnym grobie, tutaj na dziedzińcu. Cieszył się wielkim kultem, zmarł w opinii świętości.
Ze świętym Janem z Dukli wiąże się też kilka lwowskich legend.
Według jednej miał uratować Lwów przed Chmielnickim, gdy hetman kozacki szedł na Lwów, zobaczył w obłoku błyszczącą postać mnicha klęczącego gdzieś tam w niebie i to miało go zatrzymać. Taka jest legenda.
Figura świętego Jana z Dukli powstała w latach 1748-1755. Jest jednym z przykładów upamiętnienia pierwszego lwowskiego błogosławionego.
Na czerwiec tego roku zaplanowano uroczystość odsłonięcia odnowionego zabytku.